Witam was, ale tu się gra. Dzisiaj jest ze mną mój towarzysz.
Siema.
Dzisiaj jest odcinek informacyjny, czyli co będzie się pojawiało na tym kanale. Ogólnie będziemy tłumaczyć. Więc na tym kanale nie będzie się pojawiał tylko Minecraft, jak macie w tle. Tylko też będą się pojawiać różne odcinki z innych gier. Więc nie będzie tylko cały czas ta sama gra. Uważaj, za tobą jest. Ej, o, spadł. Dobra, więc my będziemy sobie też tutaj grać w tle. Bo czemu by nie? O nie! Ale ma knoka typ! Zabiłeś ich?
Jednego chyba.
O kurde. O nie! Typ, co mnie wyknokał, ale mistrz.
To mów informacja, nie ten.
No, to tak, więc <laughs> bo tak się wczuwam w grę po prostu, nie?
Są u nas.
Więc na tym kanale będą się pojawiać różnorakie gry typu Minecraft i inne. Więc jeśli wam się spodoba taki content, bo w sumie teraz jeszcze nie musicie jakiegoś... Nie możemy jeszcze żebrać od was <laughs> lajków i w ogóle, bo jeszcze nie wiecie, co tu będzie się pojawiać, nie? Więc na tym kanale będą po prostu takie luźne odcinki z jakichś gierek.
Ale jestem.
Dobra, zepchnięci obydwoje. Obydwoje. Więc jeśli wam będzie się coś takiego podobać, możecie zostawić lajka, jak nie, to nie. Teraz ty możesz coś pomówić.
No tak, ja tutaj będę na tym kanale montował filmy potem i postaram się jak najlepiej to montować i żeby jakoś to wyglądało w moim stylu, to będę montował i mam nadzieję, że wam się spodoba montaż, będzie jakoś to wyglądać. No i w sumie co ja mam mówić? No i będziemy razem nagrywać z dwóch perspektyw, a jeśli nie, to z jednej perspektywy, ale to też musicie na to zwracać uwagę, że otwieramy, gdy są te elekcje całe i ciężko będzie nagrywać jednak z dwóch perspektyw zawsze.
No też nie wiem. Dobra, nie mają beda.
Dobra? Mają nóżki. Już nie mają.
O nie, ginę, zginąłem. Więc na tym kanale będzie się pojawiać może jakiś Counter, Strike, nawet może jakieś GTA i w ogóle.
Ja musiałem...
Zależy kiedy.
Co?
I też...
Beda nie mamy.
No wiem. Następna.
No, mówię od razu, nie będzie jakiś termin, kiedy są odcinki w ogóle, że będą codziennie jakieś daily. Po prostu jak będziemy mieli czas, bo zawsze, nie zawsze mamy, bo są te lekcje, jak wiecie. Więc jak nie będziemy mieli po prostu czasu, to nie będziemy nagrywać, więc nie będzie jakiegoś daily. Po prostu kiedy będziemy mogli, to postaramy się nagrać. Ja próbuję arenę rozpocząć, więc ty teraz możesz coś pomówić.
No, dokładnie. Niekiedy mogą być na przykład ankiety, co wolicie do grania na jakiś dzień, gdy będziemy już mieli oba filmy i będzie na przykład ankieta Minecraft lub Counter-Strike. I oba filmy już będą zmontowane, będą tylko do wrzucenia, zrenderowane. Po prostu wybierzecie, od razu wlatuje odcineczek jakiś to.
No, jak mam, bo tak jakby mamy je i po prostu który wrzucić. Jak wybierzecie jeden, to on po prostu będzie pierwszy, a jak wybierzecie na przykład...
Tak. Nie, będą podpisane na ankietach wszystkie filmy.
No tak, i będziemy je pewnie zapewne mieli nagrane już, tylko do wrzucenia.
Dokładnie.
Dobra. Więc no. Możemy niedługo nagrać jakiegoś, nie wiem. Coś możemy, na pewno. Ja idę na diaksy.
Tak.
Więc nie, czasami będą odcinki z mojej perspektywy, czasami z tego o pana perspektywy, więc jeśli wam się to spodoba, to będziecie mogli zostawić lajka albo suba. Widzę, że kolega tutaj stoi, chyba coś robi. Dobra. O nie, lag serwera. O kurde, cofło mnie i spadłem.
Spadłem!
Ja też.
<laughs> I miałem przed sobą most niedobudowany i spadłem.
Powiem ci tak, ja go dobudowałem, byłem już na diaksach, budowałem się do tych niebieskich, ale spadł.
O tak. Ale lag jest.
O kurde. O nie, co za lagi, pewnie wywali zaraz.
Jestem w przepaści.
A ja mogę niszczyć.
Mogę zdjąć sobie.
Ja mogę mapy niszczyć, mapę niszczyć. O kurde, jest już!
Co?
Odlagowało się.
Bardzo kogoś zbanowali. A ja jestem w przepaści i dalej sobie lecę, nie?
No. O kurde, to ja mam przypał. O nie, znowu jest lag. Co to jest za serwer? Laguje się cały czas. Cały czas są lagi. Teraz jest takiej O, jest! Odlagowało. I znowu. O, wywaliło. Ty. Chyba
Wywaliło. Dobra, tu przytnę tu.
przeciążenie jest chyba jakieś. Więc...
No to widzimy się w sumie po cięciu, nie?
Tak, tak. Witam was już po cięciu. Były problemy techniczne z serwerem oczywiście.
Tak, jesteśmy na następnej rundzie i no.
Bo były ogólnie problemy techniczne z serwerem, bo lagi jakieś wyrzucało i w ogóle.
Dokładnie. Dużo osób w tej chwili gra na serwerze, więc nie ma co się dziwić, a no nie wiem.
No. Chyba wszystkie serwery Bedwars wywaliło, więc to nie nasza wina, że jest taki po prostu serwer jest przeciążony. Czerwoni idą już na diaksy.
Spadniesz.
Lecisz, oni już są. To ja może trochę obuduję lepiej, byle jak, żeby było. Żeby nie czasło.
Jak z...
<laughs> Wiedziałem. Widziałem to. F. O kurde! Typ co za mnie skoczył z 12 metrów, nie widziałem. A nie mamy chyba łóżka już, bo leci już.
Teraz właśnie nie mamy. Ale mnie też nie ma.
Ajajaj.
Dobra, to dograsz rundę do końca chyba, nie?
No, spróbuję i tak mnie już idą dobić.
Dobra. To ja pooglądam w sumie. Ale nie mogę ciebie znaleźć. O, już widzę. Nie, nie widzę.
Jestem za bazą naszą.
O, to są czerwoni. Idę ciebie pooglądać. Za bazą. Dobra, widzę ciebie.
Oni tam są, to ja muszę...
Powiem ci, w sumie nie będę ci psuł rundy i nie będę mówił, czy ten, czy no, czy idą, czy nie, bo to będzie bez sensu.
Ja muszę... Ja sam widzę, że już idą.
No to widzisz. Będzie widać cię przez okno, ja.
Siema! <laughs> Mordzia, siema.
Biegnie! Czekaj, ja będę jego perspektywą. W sensie będę go widział. Czy on jest taki głupi?
O kurde! Typ mnie przez szybę zawalał. <laughs>
Ej, ja nie mogę być jego perspektywą? Serio?
Dobra, następna.
O, fajna mapa jest.
No to jest nawet spoko, ale ciężko jest.
To jest ta ze statkami? Nie.
Nie wiem, ja mało na tej mapie gram ogólnie.
Dobra, tutaj nawet nie ma co ciąć, bo tutaj szybko już się zaczynało.
No, tu nawet nie ma co ciąć. Masz mniej roboty. <laughs>
No i tak sporo będę siedział, ale już się przyzwyczaiłem.
No, te efekty wszystkie wiem, o co chodzi.
Ale za dużo nie będę w montażu dodawał. Żeby nie było też co 20 sekund będzie efekt jakiś, tak nie będzie tutaj.
No nie, tak nie będzie.
Bo to by było bez sensu, takie nawalasz efekty. To różowy spadł właśnie. Widziałem kątem oka. O kurde, ale pociąg tu się odwalił. <laughs>
W sensie?
No pociąg z tego obudowy. Lecą, lecą bez obudowy jeszcze. O, już obudowują. Obudowują. O Jezu! Co ja odwaliłem?
Trzeba naprawdę tutaj skoczy. Ja nie mam wełny.
On do góry się buduje.
Weź diaksy i zrzucamy diaksy. Jak my nie mamy, to oni też.
Dobra, lecą, lecą.
<laughs>
Z góry spoko. Niech lecą z góry.
Patrz. Patrz, mam jedną. Mam, spadła, ale masakra. Kurde, druga też spadła.
Dałem ci tutaj trochę. Dobra.
Nie!
Aha. No nie. No nie.
No. Tu chłop jest!
No, ja zginąłem.
Ja go nie widziałem.
A zginąłeś?
Nie.
Dobra.
Chłopa sklepałem.
No, żółci.
Kultura.
Wszyscy do ciebie idą z dwóch stron, nie?
Dobra, wolę do tego, bo ten nie umie grać.
Ajajaj, masz mało HP.
Jak ja nie lubię grać na dwie strony, nie? Dobra, jesteśmy po cięciu.
Przesuń się.
Aktualnie jesteśmy na następnej arenie. Na tamtej nam się nie udało. I jeszcze musimy porozmawiać jeszcze o tym kanale, bo w ogóle zapomnieliśmy o temacie, jak się skupiliśmy na rundzie.
No. Wszystko omówiliśmy, więc nie wiem, no. Po prostu można powiedzieć, że fajnie, bym się cieszył, jakby fajnie wam się oglądało to. Tyle mogę powiedzieć.
No.
O, znowu ciuchcia. Ciuchcia.
Nie, ja tak obudowuję, bo to tak lubię budować. Potem łatwiej drugą warstwę trzasnąć.
Dobra, jest. Czaśniemy go. O, o, czasło! <laughs> Czasło.
Ale ja bym nie spadł, gdybym wełny nie wyrzucił przez przypadek.
Ciasło, czasło i czasło.
Dobra, słuchajcie, więc
O, rozwalił. Rozwalił. Nienawidzę go. Idę mu... Przepraszam, tego nie będzie. O kurde. Dobra, powiedziałem do ciebie, więc trzeba to wyciąć. O, to nieźle mi trapa zasadziłeś.
wyptaszkuję się.
Więc to by było już na tyle w tym odcinku, więc możemy się już pożegnać i do następnego. Elo.
Siema.